Yo, siemanko, jestem Kapower i dzisiaj jesteśmy w kolejnym filmie z Minecraft Wiezienia i dzisiaj musimy w ogóle zrobić tak, żeby znaleźć tą Teslę, bo w kolejnym odcinku mamy przypał. Jeśli nie znajdziemy w tym odcinku Tesli, to mamy wielki, ale to wielki przypał. Zostawcie taki piękny czerwony przycisk jak żanka, nie tam na dole i słuchajcie. A, nie mogę dawać przycisku chyba. A nie, już mogę, dobra. Bo sobie teraz zaktualizowałem aplikację. I słuchajcie, jeśli no serio nie znajdziemy, no to przypał i dlatego dzisiaj musimy wynająć super detektywa, który pomoże właśnie nam znaleźć tą Teselkę. No i słuchajcie, też chcę wam powiedzieć, że za niedługo GTA 5 online z ekipką, ale to za niedługo. No i co? Trzeba, no właśnie, szczerze nie wiem, bo teraz mamy 120 tysięcy, ale za dwa dni, czyli dwa odcinki będziemy musieli oddać to 100 tysięcy. I no właśnie nie wiem, jak to zrobić. Kurde, coś by trzeba było sprzedać. No a zaś jak sprzedamy Lambo, no to będzie lipa. Ja właśnie nie wiem, czy to auto właśnie zalane sprzedać, czy wyremontować, bo pamiętajcie, ono z każdym dniem gnije. Ono tak gnije z każdym dniem, że ja pierdzielę. Znaczy, w sensie, że gnije tam gdzieś od środka, no bo to jednak w wodzie było, co nie? No i jesteśmy w Minecrafcie, no i to Lambo biedne stoi. No i stoją nasze cztery furki. Musimy w ogóle przywieźć stamtąd nasz samochód, bo mamy cztery furki. Jeśli by teraz utopiliśmy, to mamy trzy i to z lipa. No i jadę właśnie na spotkanie. Jedziemy właśnie tutaj koło domu i on tutaj będzie. O, Lambo piękne. Jeszcze nikt nie odebrał, lol. Dobra, no to czekamy na niego. O, ta woda jest pechowa. Dzień dobry. Tak, poproszę no, wynajęcie firmy detektywistycznej, ponieważ, słuchajcie, ukradli mi Teslę wypożyczoną i państwo znajdą może do dzisiejszego odcinka? Dobrze, rejestrację macie teraz tutaj na kartce. O, proszę, dobra. Proszę. I jeśli byście znaleźli, to proszę do mnie dzwonić, numer wam podałem, tak. Dobrze, no to do usłyszenia. Dobra, poszedł już szukać. I on powiedział, że jeśli coś znajdą, jakieś podejrzenie, oni dokładnie nie będą tego sami robić, że oni Teslę odzyskają, tylko będziemy musieli sami zrobić. No super, jeśli znajdą Teslę, to zapłacimy, jeśli nie znajdą Tesli, to nie płacimy. Tak to wygląda to fajnie, bo nie będziemy musieli płacić. Ale jeśli znajdą, no to oni umywają rączki, a my sobie mamy kuźwa nabrudzić, że na przykład będziemy musieli, nie wiem, kuźwa, kogoś Dzień dobry. Ej, proszę mi z chaty wyjść. Dobra, myślałem, że mi na chatę weszedł. I słuchajcie, jeśli coś się na przykład... O, ten ekran mam teraz mokry od deszczu, o kurde. Jeśli na przykład coś się wydarzy, no to od razu daję wam znać no, krzesła się nie obracają, to dobrze. No i daję wam znać, jakąś brońkę sobie naszykujemy i trzeba ich wszystkich rozwalić. No i może jakiś plus będzie u policji, że rozwaliliśmy jakiś gang, no nie wiem, nie wiem. Dobra, a więc widzimy się za chwilę. Powiedzieli, że nie znaleźli jeszcze nic. Kurde, nie znaleźli. No dobra. Wiecie co? Musimy sobie podjechać na Karaiby. Karaiby, by. Chyba, że nie wiem, może na miasto pojedziemy? Na miasto zobaczymy. To takie... Nie, tutaj miało być kiedyś miasto, ale tu miasto nie powstaje. Miejmy nadzieję, że do wakacji coś tu powstanie, jakieś piękne miasto, a nie, że tutaj tak będzie całe życie, no bo to będzie jednak słabe i będziemy się chyba musieli stąd wyprowadzić. Chociaż to jest taka wioska, no ale... Nie wiem. Powinien coś tu serio wybudować. Jakiś, nie wiem, aquapark, tor driftów to do mnie, drive mistrz. Komenda, oni mnie niby szukają. Na przypale, albo wcale. Sorki, że latam, ale... Ja pierdzielę. Ja... Widzieli mnie. Kurde, pięknie, normalnie. Ktoś idzie po podwórku? Nie. Dobra. I no dobra, no to idziemy se na górę. Ja se idę pochillować, coś na komputerze se popisać. Aha, ale muszę komputer dać na półkę. Dobra. Będę se siedział. Później se dam ten komputer na półkę. Będę się siedział, może pójdę się przespać. Ja nawet w tym domu łóżka nie mam. Wow, dostałem info, że mają podejrzenie, gdzie może być nasza Tesla. No to już wiadomo, co my zrobimy. Muszę podjechać do naszego kolegi, takiego jednego, którego da mi akcesoria. To info jest potwierdzone na jakieś 90%, 90, nie wiem, 90 albo 80, ale mają niby podejrzenie, że tam właśnie jest Tesla. No to szybko znaleźli. Jeśli szybko znaleźli, to jest gites. No ale no jak mówię, no muszę tutaj do niego podjechać. Dobra. Siemano.
Myślę, że tylko się łuk przyda, no bo no taki powiedzmy nasza broń. Mogłem wgrać jakiś chociaż mod na pistolet, ale to będzie w następnym odcinku. No i lecimy. Myślę, że wieczorem podlecieć i wszystkich powybijać. Jeszcze się upewnię, gdzie to będzie. I można lecieć działać. Dostałem lokalizację i ja nie będę czekał do rana. Do nocy. Co? Bez kitu to jest ta lokalizacja. Co? Koło mojego domu. Ja tam lecę, ja tam lecę. Wiecie co, ja tego nie przemyślałem, bo ja będę musiał tą Teslą wrócić. No to ja się powinnam teraz czuć trochę niebezpiecznie, bo no kurde, ja trzymam takie drogie samochody za prawie 5 milionów. Koło takiej właśnie, o kurde, dobra, wiecie co ja biorę? Jak ten to, no będę musiał tego użyć. Dobra, widzimy się już tam, na miejscu, chociaż dobra, bez cięcia robimy, szybko, szybko, szybko. Dobra, sorki, że lecę. Tu jest jakiś samochód. Dobra, dobra, będziemy musieli ich zestrzelić. Kurde, nie trafiłem. Dobra, wiecie co? Będziemy musieli ich szybko zestrzelić. Tu jakiś snajper. Dobra, to jest napad. Dawaj, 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 dawaj. No co jest? Ile ma HP? Dobra. Dobra, jeszcze ten, jeszcze ten, jeszcze ten. Dobra, wiecie co? Ja sobie miecz ogarnę. Dobra, miecz sobie szybko wziąłem z właśnie ekwipunka, bo miałem w plecaku. I dobra, od razu teraz lecę. Zakaz wstępu. Tu są jakieś ludzie. Dobra, włazimy. Rozpieprzamy ich. Tu są kamery. A maski nie mam. Ja nie mam maski, bo ten, no nie, kolega nie dał. No ale dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Patrz, jak ja przeskakuję. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. I teraz mam taki program, że muszę czytać tablice seryjne. Czekajcie. No way. No way. To jest nasza Tesla. To jest Tesla, którą chciał nam okradli. Dobra, wiecie co? Jeszcze będziemy musieli szybko nagrania pomyśleć, żeby nas nie znaleźli. I musimy, słuchajcie, musimy wszystkie samochody nasze przenieść do tego miasta, w którym aktualnie teraz mieszkamy. I musimy szybko zadzwonić do Tesli, że samochody już mamy i dzisiaj trzeba uciec z tego miasta.
Dobra, Tesla poinformowała, podziękowała nam i powiedziała, że sprawa została zgłoszona na policję, że ukradli nam ten samochód, że my znaleźliśmy. No i będziemy w następnym odcinku wezwani. Dobra, wiecie co, ja będę musiał te wszystkie auta pobrać i słuchajcie, dzisiaj oddajemy teraz Teslę i 5 samochodów przenosimy do tamtego miasta. Tutaj jest teraz strasznie niebezpiecznie. Mamy tym razem zostawić gdzieś tu na bank, koło komendy mam zostawić. No spoko, spoko. I tylko wiecie co, ja będę miał problem z tym jednym samochodem, tym naszym właśnie zepsutym. Widzimy się już za chwilę. Dobra, wiecie co, będziemy musieli szybko pozamykać. Piesek, cześć, siema, siema. Wiecie co? Piesek zostaje na razie. Też musi pilnować domu, ale słuchajcie, to nie jest tak, że ja go zostawiam. Czekajcie, kurczak. To nie jest tak, że go zostawiam. Nie, kurczak. Kurczak. To nie jest tak, że ja go po prostu zostawiam. Tylko ostatni raz idziesz ze mną, chodź na spacerek szybko. I słuchajcie, tutaj będzie ochrona pilnowała to 24, ona będzie w ogóle w domu, se tutaj gdzieś tam spała czy coś. No ale piesek jednak musi tutaj być też dla obrony, jakby nam zestrzelili ochronę. No jakby wzięliśmy psa, chociaż jakby psa wzięliśmy. Dobra, piesek, jedziesz ze mną, to się szykujesz do samochodu. Bo to będzie <clears throat> słabe, jak psa serio zostawimy. To będzie słabe. Dobra, no to ja już tu zatrudniam dwóch ochroniarzy. Dobry. Ktoś tu szedł? Coś tu? Nie. Ktoś mi się zdaje, że tu szedł. To może... No nie, no ktoś tu chodzi, bez kitu. Nie. A pan ksiądz to co tu? Aha, przyszedł. Przywiózł ich, dobrze. <laughs> Dobrze, to do widzenia. Ksiądz przyszedł na misję, dobra. Wynająłem, czekajcie, raz, raz, czekajcie. Tu jest jeden, ten tu taki poważny. <laughs> Nie, tu nic nie rozwali już. Raz, dwa, trzech. Trzech ochroniarzy wynająłem. No to 500 zł za jednego. No to 1500 to później zrobimy przelew. No i słuchajcie, bierzemy pieska, bierzemy wszystko, no i spadamy. Jakby się ktoś pytał, to takim wielką naczepą to przywieziemy, dlatego muszę te samochody ustawić w rząd. I słuchajcie, właśnie ten jeden samochód, który nie działa, to będziemy musieli zostawić. Kurde, walłem. Dobra, będziemy musieli te auta ponaprawiać później. Dobra, rząd i oni to będą za jednym razem wezmą. I bierzemy te 3-4 auta i tam mam ten, to będziemy mieć 5. Chociaż powiem im, żeby jakimś cudem wzięli to. Ten właśnie nasze Lambo utopione.
No dobra. Dobra. No to jakby się ktoś pytał, czym my tam jedziemy, my będziemy właśnie lecieć samolocikiem, samolotem. Tutaj, tam za niedługo będzie lądował gdzieś na Karaibach. No i widzimy się już właśnie w naszym mieście, tam mieście, tam gdzie mamy willę. No i są nasze 5 samochodzików, ale słuchajcie, nie dało się wziąć tego właśnie samochodu, tego utopionego, dlatego mamy tu 5 samochodów, a tak to by mieliśmy 6, ale to szósty nie działa. Mieliśmy pieska, piesek se chilluje bombę. Siema piesek. Chodź. Ktoś tu idzie w prawdziwym życiu. Dobra, piesek, chodź. Może se do domku. Tutaj to pies będzie miał właśnie ten dużo tego. Ja w ogóle zalegam z czynszem. Dobra, teraz 2000 znika z naszego konta. Kurde, zapomniałem. Przecież by nas wywalili z tego domku. Dobra. Chilluj se, piesku. Tutaj już nam nic nie grozi. Tu jest bardzo chillowo. No i myślę, że tutaj jakiś biznes trzeba otworzyć, bo tam na razie jest niebezpiecznie, a tutaj no jest mega bezpiecznie. Jak nasz właśnie samochód, nasze samochody jechały, to właśnie kierowca bardzo uważał, żeby nas nikt nie widział. No te lamba tak nie mogą stać zbytnio. Dlatego je tak muszę w rzędzie poustawiać. Nie, to źle wygląda. Dobra. Jedno tak. Drugie tak. Myślę, że w rzędzie. Chociaż nie wiem, tak koło siebie by je. Musimy jakiś garaż serio wybudować na te nasze Aventadorki. To nie jest Aventador, ale to jest jakiś samochód super. Ja pierdzielę, jak to wygląda. Dobra, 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 dobra. Kurde. O. No nie, nie, ten źle wygląda i tamty, dobra. Tego tak postawimy. Tutaj mamy kamery, to wiecie, tu nam na razie nic nie grozi. No ale jak wiecie, musieliśmy je szybko poustawiać, żebyśmy nie mieli przypału, żeby nam kolejne auta ukradli. Sprawa zgłoszona została na policję i policja teraz będzie rozprawę miała. I słuchajcie, my też będziemy mieć niby rozprawę, że uwolniliśmy te auta i właśnie Tesla nam zadzwoniła, jak jechaliśmy tu samolotem, leciliśmy, to Tesla nam zadzwoniła, że policja im powiedziała, że nawet jak uciekliśmy, że znaleźliśmy taki gang, bo oni gdzieś tam jeszcze mieli swoją firmę i gdzieś tam swoją działalność, nie firmę, tylko działalność za granicą i policja ich wszystkich złapała. No i możemy nawet dostać mniejszy wyrok, a nawet no, z własnej stopy, czyli w ogóle nie mieć wyroku, tylko być karanym.
No, dla mnie to jest dobra opcja, no bo byśmy już mogli legalnie sobie biznesy otworzyć, chociaż, no nie wiem. V12 to jest. Wow, będę musiał skrypt na paliwo wgrać. A więc myślę, że wam się odcinek podobał. Ja sobie idę chillować bombę. No i dzięki za oglądanie tego filmu. Szczerze łapę w górę.